Przechodząc na tyły, fotografuję po prostu gości. Czasem ktoś zerknie w obiektyw, wygląda to spoko, to zostawiam. Ja lubię też łapać sobie jakieś tam dodatki, na przykład napis wyjście ewakuacyjne. Są tacy, co go usuwają w Photoshopie, to jest dla mnie dziwne, a są tacy jak ja, którzy specjalnie na zdjęciu go łapią.
Kto to widział? Takie rzeczy.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Ślub w plenerze wydaje się kapitalną opcją. Często taki jest, ale ma pewne trudności. O tych trudnościach sobie też powiemy, bo czasem światło w plenerze jest masakryczne, a w kościele, w kościele czasem światło może być masakryczne, ale nie musi, ale pojawiają się inne możliwości, obrazy, jakieś nawiązania. Traktujmy generalnie to, co wydaje się przeszkodą, traktujmy jak szansę. Szansę na to, by zrobić wyjątkowy kadr. Mam wrażenie, że dla wielu fotografów ślub cywilny w plenerze kojarzy się zawsze z czymś pięknym. To znaczy zawsze z czymś, co jest turbo łatwe, przyjemne, takie po prostu ładne. I często tak jest, że tam jest po prostu ładnie, mamy fajne światło, ale czasem bywa tak, że przez chwilę mamy pochmurny dzień i mamy fajne, neutralne światło, a czasem wpada mega mocne światło, które gdzieś oświetla ludzi do połowy. I to już jest troszkę bardziej problematyczne. Wtedy już tak łatwo się nie działa. Tak samo gdy na przykład para siedzi w jakiejś altance, która jest zacieniona, a za nimi są goście, którzy są w pełnym oświetleniu. To nie są proste warunki, naprawdę to nie są łatwe warunki i trudno się wtedy fotografuje. Oczywiście, jeżeli chcemy robić te takie zdjęcia, na których jest trochę więcej niż tylko i wyłącznie sama para młoda.
Można powiedzieć, że to jest, że to jest, jakby to powiedzieć, okrutnik.
Także ja staram się oczywiście wykonać różnorodny materiał, tak by i para miała zdjęcia, i by widzieli to, co się działo dookoła nich, bo jest to dla mnie też istotne. W tym przypadku, gdzie miałem ten ślub plenerowy, cywilny ślub w, w plenerze, cały czas było pochmurno, ale potem jak zobaczycie, to sytuacja się bardzo mocno zmieniła. Wyszło mocne światło i by sfotografować trochę więcej niż same buzie pary młodej, no trzeba było się nasilić w obróbce, by trochę to wszystko wyrównać. Na szczęście, na szczęście mój preset dał radę, także wykorzystałem to, że on jest w miarę plastyczny i radzi sobie nawet w tak kontrastowych scenach jak ta i udało się uratować to zdjęcie z tych prześwietlonych miejsc. To znaczy ja oczywiście tego nie prześwietliłem, tylko potem wyciągnąć jakby też trochę z cieni. Generalnie jak fotografuję w takich sytuacjach, no to staram się naświetlać tak, by właśnie nie mieć strat w tych zbyt mocno doświetlonych miejscach.
Od strony takiej technicznej, jak się przemieszczam, to staram się być, tak jak tu widzieliście przed chwilą, trochę przy parze młodej, trochę od przodu, trochę od boku, przejście też na tyły tego, co się dzieje, sfotografować gdzieś tam gości, tych, co czytają coś, co coś mówią. No tak jak powiedziałem wcześniej, by ten materiał był w miarę zróżnicowany. Przy samym wyjściu ustawiam się najczęściej na wprost, jeżeli jest jeszcze filmowiec, no to staram się tak stanąć, by być gdzieś obok i by każdy z nas mógł złapać sobie to ujęcie, jak para po prostu wychodzi. A jeśli chodzi o zdjęcia, no to, to tak jak tu zobaczycie, mam przemowy, to co czytali tutaj w tym wypadku goście najbliżsi o parze młodej. Mam po prostu sfotografowanych gości w takiej grupówce, że tak powiem, nieustawianej. Mam właśnie gości, tu przede wszystkim rodziców, ale oczywiście tam w tle też coś widać i parę młodą na pierwszym planie. Jak widzicie, to są trudne warunki, ale staram się mimo wszystko tego typu zdjęcia też wykonać. Mam też ujęcie na samą parę młodą z fajnym gestem i takie zdjęcia są dla mnie bardzo ważne, właśnie żeby był taki gest. Mam też, tak jak już mówiłem wcześniej, takie pokazanie tego, co się dzieje dookoła. Tu pan grał na skrzypcach, także mam dodatkowo takie ujęcie. To zdjęcie z tych trudnych warunków, czyli ten buziak i to mocne światło gdzieś poniżej, dało się to wszystko fajnie wyrównać, także wygląda to ostatecznie bardzo dobrze, a warunki były bardzo ciężkie. No i samo wyjście. Tak może wyglądać ślub cywilny w plenerze, właśnie jak para jest w altanie. Da się to ogarnąć, ale wcale nie jest tak łatwo, jak wielu się wydaje. A czy w kościele jest lepiej? W kościele bywa lepiej, ale nie zawsze jest lepiej. Czasem w kościele jest ciemno, czasem mamy dziwne światło wpadające z jednej strony przez okna takie niebieskie, a z drugiej mamy strasznie żółte żarówki w samym starym kościele, więc tych miks tych świateł jest po prostu piekielnie ciężki do ogarnięcia tak oświetleniowo. Ale jeżeli chodzi o samo poruszanie się w kościele, no to wejście fotografuję klasycznie gdzieś tam od przodu i potem lubię przejść się do tyłu, sfotografować to, co się dzieje właśnie nie na samym przedzie. Ja już znam na pamięć dokładnie całą ceremonię, więc wiem, kiedy się udać na tyły, że mnie nic, że tak powiem, z przodu bliżej pary młodej nie ominie. I tak działałem sobie też w tym wypadku. Czyli sfotografowałem wejście, potem najczęściej idę gdzieś na tyły i fotografuję sobie gości. To, co mnie zainteresuje. Jak ktoś klęczy, ktoś gdzieś spogląda, ktoś się uśmiecha, gdzieś fajnie wpada światło. Staram się być wrażliwy na takie momenty. Nie zawsze one są. Różnie na ślubach to wygląda. Czasem nie ma za wiele, nie wiem, jakiegoś ciekawego otoczenia, czy, czy generalnie nic się nie dzieje, no to wtedy wyłapuję jakieś, nie wiem, drobne gesty, czy coś takiego. Zawsze staram się szukać i podchodzić do tego z otwartą głową, ale też trzeba być świadomym, że nie zawsze się zdarza.
Tu parę takich scenek było, oczywiście zobaczycie je po tym materiale jakby wideo, przejdziemy do zdjęć, no to Wam pokażę co i jak. Jeśli chodzi o samą przysięgę, to tu nie było filmowca, mogłem fotografować całkiem od przodu, potem mogłem przejść sobie z jednej strony, z drugiej strony, sfotografować parę młodą razem, każdego z osobna, mieć w miarę różnorodne zdjęcia w trakcie tej przysięgi. Jak jest ten początek przysięgi, to też potem jest taki, taka chwila, gdzie można się obrócić, bo czasem gdzieś tam goście fajnie zerkają i można parę zdjęć też dodatkowo zrobić jeszcze przed samą, że tak powiem, przysięgą. Potem jak już przysięga trwa, no to głównie skupiam się na parze młodej, chyba że mam możliwość sfotografować i widzę, że na twarzach rodziców też coś się dzieje. Także tu wiele zależy od układu kościoła, jak to wygląda w danym kościele, czy jest taka szansa, no i od samych reakcji gdzieś tam najbliższych. Także tu trzeba być w miarę elastycznym, w miarę czujnym i nie podchodzić sztampowo do, do tematu fotografowania w kościele, tylko no właśnie, mieć otwartą głowę i w różnorodny sposób to robić. Z takich momentów, które lubię i kiedy podchodzę na przykład do pary, bo przed samą przysięgą staram się nie przeszkadzać parze. Oczywiście bywa tak, że też podchodzę blisko i fotografuję coś z bliższa, ale to są ułamki sekund. Fotografuję i odchodzę. Taki moment, kiedy no, troszkę dłużej podchodzę od przodu, że para faktycznie łapie ze mną kontakt, że na pewno mnie widzi, czuje moją obecność, to jest w trakcie komunii. Kiedy ksiądz podaje komunię, to ja i fotografuję wtedy gości i staram się mieć jakieś wieloplanowe zdjęcie, albo po prostu na wprost pary mieć taki ładny kadr, czysty, prosty, bo wtedy najczęściej para już jest taka rozluźniona, nie ma tyle stresu na ich twarzach. Mam fajne, takie pozytywne, uśmiechnięte, że tak powiem, buzie na tym zdjęciu. Także to są takie momenty, kiedy faktycznie lubię podejść bliżej gości. Już też jest po całym tym najważniejszym momencie, także ze wszystkich ten stres troszkę schodzi. No i tu widzicie zdjęcia, mamy wejście, wzrok też bliskich tutaj dookoła, nie wszystkich oczywiście, ale pani i pan z lewej i z prawej gdzieś tam zerkają. Fajny to taki dodateczek. Mam potem zdjęcie tych pań, które tam przygrywały i śpiewały. Nie chciałem ich łapać od samego dołu, chciałem złapać trochę z tymi wszystkimi Maryjami, które są nad nimi, żeby ten kadr nie był tak prosty, jak mógłby być. On nie jest jak, nie wiadomo jak wybitny, ale on pokazuje trochę szerzej perspektywę tego, jak to tam wyglądało. Tu wspominałem Wam o świetle i tak, tu fajnie wpadało światło, więc starałem się to uchwycić i dobrze to też na tym zdjęciu wygląda. Przysięga klasycznie, raz w jedną, raz w drugą stronę i raz od przodu. Takie zdjęcia są dla mnie takim must have'em, muszę to mieć. Czasem kombinuję więcej, jak mam szansę. Nie zawsze się da stanąć z drugiej strony, bo są jakieś barierki, bo coś przeszkadza, bo nie da się przejść za księdza, bo ksiądz poprosił, żeby tam nie wchodzić.
Różne są okoliczności, więc ten, ten klasyk zawsze mogę zrobić, a czasem kombinuję po prostu więcej. Przechodząc na tyły, fotografuję po prostu gości. Czasem ktoś zerknie w obiektyw, wygląda to spoko, to zostawiam. Ja lubię też łapać sobie jakieś tam dodatki, na przykład napis wyjście ewakuacyjne. Są tacy, co go usuwają w Photoshopie, to jest dla mnie dziwne, a są tacy jak ja, którzy specjalnie na zdjęciu go łapią.
Kto to widział? Takie rzeczy.
Jeśli chodzi o gości, no to najlepsze momenty to są takie gesty, takie chwile, które można wyłapać, na przykład po komunii, to się często zdarza, bo ludzie wtedy często zakrywają twarz sobie, modlą się, są bardzo skupieni i tu jeszcze taki kontrast, gdzie jedna pani jest bardzo skupiona, a, a ten chłopczyk jest ewidentnie taki znudzony, więc tego typu rzeczy staram się wyłapywać. Oczywiście, jeżeli tego chłopca by nie było, to i tak to zdjęcie by pewnie powstało, może nawet z bliższa złapałbym samą twarz tej pani, ale jeśli miałem możliwość zrobić trochę szerszy kadr, to jak najbardziej jest to wskazane. Mówiłem trochę o trudnościach w trakcie ślubu cywilnego, ale ślub cywilny to nie zawsze ślub w plenerze. Bywa tak, że jest w pomieszczeniu, mimo że miało się odbyć w plenerze. I tak było w tym wypadku. I ciekawa historia, bo jestem już któryś raz na tej sali. Drugi raz tu miałem fotografować ślub cywilny i drugi raz się nie udało. Znaczy raz się chyba udało, może tak. Trzy, trzy razy tu było podejście. Raz fotografowałem ślub cywilny przy sali w plenerze, a dwa razy musieliśmy uciekać, bo pogoda nie pozwoliła do środka. Także tu tak samo trzeba było uciec do środka. I warunki były ciężkie, po prostu. Nawet nie tyle chodzi o światło, bo jak widzicie, to tu już oświetlenie było ok i się zastanawiacie pewnie, czemu jednak nie udało się zrobić tego w plenerze, bo no, pogoda w górach bywa kapryśna i w tym wypadku wyszło piękne słońce potem, <laughs> ale wcześniej potwornie lało i tam wszędzie było dookoła mokro, a jeszcze pół godziny przed wydawało się, że będzie deszcz, więc, więc nie było jak tego zrobić jednak na zewnątrz. I zrobiliśmy, znaczy para zorganizowała jednak to w środku. Jaka tu była trudność? To światło na szczęście nie wpadało gdzieś tak fragmentarycznie na parę młodą, więc tu to nie było problemem, tylko problemem było miejsce. No tutaj potwornie było mało miejsca. Ja, dwóch filmowców, można było gdzieś przechodzić tylko za plecami urzędniczki, no to jest bardzo niekomfortowe i trudne po prostu. Więc y, trzeba było sobie jakoś radzić. Tam nie ma co kombinować, nie ma co wydziwiać, nie ma tyle miejsca i też nie było tyle czasu, tu nie było żadnych przemów i tak dalej, więc trzeba sobie w takiej sytuacji po prostu radzić tak, <laughs> jak można sobie poradzić najlepiej, po prostu sfotografować klasykę, parę portretów i tyle.
Zobaczcie samo wejście do, do nie kościoła, tylko oczywiście do, do miejsca, gdzie miał się odbyć ślub. No jak to było niełatwe tutaj i ciasno było, i gdzieś bokiem. Więc jeżeli sobie wyobrażacie warsztaty jakieś stylizowane, w którym wam ktoś pokazuje, jak wchodzi para młoda i jak to sfotografować, to wyrzućcie to wszystko do śmieci, bo czasem może wchodzić tak i jak sobie poradzicie w takiej sytuacji.
Zaraz was trochę podregulujemy, bo coś wam się chyba w głowach popierdoliło!
Lepiej mieć uniwersalną wiedzę, która po prostu was nauczy, jak fajnie i ciekawie kadrować, albo po prostu jak sobie radzić w takich sytuacjach, niż która pokazuje wam dokładnie, jak może wyglądać idealne wesele, idealny ślub. Takie rzadko się trafiają, także tu były trudności, ale sobie z nimi, myślę, spokojnie poradziłem. A potem w trakcie, w trakcie samego, samej ceremonii, no to to światło też tu mogło być trudnością, ale nie było na szczęście, bo tak jak już powiedziałem wcześniej, ono tak mocno nie wpadało, a ja starałem się sfotografować trochę parę, trochę gości za nimi, klasycznie przysięgę, tam jeszcze pan z aparatem się gdzieś zakręcał za parą młodą, można to jak najbardziej wykorzystać jako dodatkowe zdjęcie, jest na tyle czasu, ale jak widzicie, no jest ciasno i ciężko, po prostu. Z jednej, z drugiej strony filmowiec, ja mogłem sobie chodzić między nimi, za nimi i od przodu fotografować parę. I na tym się ograniczały praktycznie moje ruchy. Wcześniej chwilkę poszedłem tam za parę młodą i sfotografowałem troszkę gości, ale na więcej szans tutaj jakichś nietuzinkowych kadrów nie było. Nie ma jakiegoś otoczenia niesamowitego, które by mogło nam wspomóc jakby te kadry. Więc trzeba to robić po prostu w zwyczajny sposób i wyłapywać jakieś pojedyncze motywy. Co do zdjęć, to uznałem, że będę musiał tu kombinować, więc zacząłem od wejścia, jak para młoda wchodzi jeszcze na dole na salę, by potem mieć gości, którzy ich fotografują i parę wchodzącą. Mam w trzech etapach to zdjęcie i starałem się tu skadrować tak, by para była z prawej strony, a z lewej było wszystkich gości widać, którzy ich wtedy fotografują. Więc wyszło całkiem fajnie, mimo trudnych warunków. No, trzeba mierzyć siły na zamiary. Nie zawsze się da zrobić piękny kadr, nie zawsze się da zrobić jakiś przekombinowany. Można zrobić prosty, dobry, dokumentacyjny kadr, by to było dobrze opowiedziane. Przynajmniej takie mam wrażenie. Jeżeli chodzi o samą ceremonię potem, no to prosty, zwykły kadr ze świadkami w przyzwoitym oświetleniu, trochę ujęć gdzieś tam na gości i przysięga. I tu po prostu liczyłem przede wszystkim i to oddało jakby na ekspresję tej pary, a czułem, że może być dużo tej ekspresji. Była i ekspresja pana młodego, i gest panny młodej, także było spoko. Można urozmaicić to takim detalem na dłonie, zwłaszcza jak są wydzierane, więc tego to trzeba było wykorzystać. No i widzieliście w trakcie materiału wideo, że ktoś tam z tyłu czaił się z aparatem i też to starałem się złapać. Także mimo trudności, mimo niełatwych warunków, da się z tego wybrnąć. I nie ma się co, nie wiem, załamywać, że kurde, a gdzie te wieloplany, a gdzie takie, takie zdjęcia, jak, nie wiem, lubię robić. Nie zawsze się da. Trzeba być świadomym tego, że przychodzimy na warunki zastane i czasem jest trudniej, czasem jest łatwiej, czasem się dzieje więcej, potem się więcej może dziać na weselu albo więcej się działo na przygotowaniach. Bardzo rzadko zdarzają się takie sytuacje, że wszędzie, w każdym etapie tego dnia dzieje się dużo, okoliczności są świetne, więc trzeba po prostu zacząć robić dobrą reporterską robotę i nie przejmować się okolicznościami, które są dookoła nas. Wszędzie są trudności, ale jeżeli nie chcecie mieć trudności z układaniem waszej galerii, to bez trudności taką galerię ułożycie w PicNook. Kod do PicNooka macie oczywiście w opisie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak działam na przygotowaniach, takie kulisy przygotowań, to jak czasem rozmawiam z klientami, to zajrzyjcie na ten film.